Jan Błachowicz wczoraj wieczorem opublikował krótką migawkę z treningu na tarczach, prowadzoną przez nowego trenera Patryka Krystmana. Zobaczcie, w jakiej formie znajduje się były mistrz U F C. Mateusz Rębecki wrócił do klatki podczas gali U F C trzysta osiem, która odbyła się dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Polak zmierzył się z niepokonanym od ośmiu pojedynków Myktybekiem Orolbajem i po efektownym pojedynku, za który został nagrodzony bonusem, pokonał go na punkty. Teraz Mateusz czeka na kolejny pojedynek, a jego menadżer Łukasz Orzeł w programie Octagon Live powiedział:
Czekamy już na walkę, mieliśmy propozycję, ale Mateusz był chory i, i tylko z tego względu nie, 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 nie walczyliśmy. Było to na, na Arabię Saudyjską. No i Mateusz teraz, plan jest jasny, w tym roku chcemy być w top dziesięć, także, także to jest taki nasz plan i czekamy teraz walkę, która nam otworzy tą piętnastkę, a później już będzie z górki.
A czy w tak... Nie tak dawno Rogan w swoim podcaście doniósł o plotkach, jakoby Jones miał oczekiwać wynagrodzenia w wysokości trzydziestu milionów dolarów za następne starcie. Mistrz kategorii ciężkiej U F C w następnej walce najprawdopodobniej zmierzy się z Tomem Aspinallem. Sam Jones niezbyt garnie się do walki z tymczasowym mistrzem, który w teorii powinien być jego następnym rywalem. Rogan w swoim podcaście sprostował informację odnośnie gaży dla Bonesa w wysokości trzydziestu milionów dolarów. Słyszałem plotki o tym, że Jon Jones chciał trzydzieści milionów za walkę z Tomem Aspinallem. Słyszałem również, że U F C to zaakceptowało. To jednak nie jest prawda. Dana skontaktował się ze mną i powiedział, że to pierdolenie. Poczułem się więc zobligowany, aby powiedzieć każdemu, że to fałszywa plotka. Dana White jest zdania, że Jon Jones, mistrz wagi ciężkiej U F C, powinien być na pierwszym miejscu zestawienia najlepszych zawodników organizacji bez podziału na kategorie wagowe. Menadżer Islama Makhacheva, mistrza wagi lekkiej, jest innego zdania. Dana cały czas mówi, że to Jones jest numerem jeden rankingu najlepszych zawodników bez podziału na wagi. Uważam, że Dana się myli. Islam skończył przed czasem dziewięciu z jedenastu ostatnich rywali. Pokonał numer jeden i numer trzy tego zestawienia, pokonał wszystkich, którzy są w szczycie swojej formy. W czasie swojej świetności Jones był numerem jeden. Być może jest najlepszym zawodnikiem w historii, ale aktualnie nie widzę Jonesa w pierwszej piątce. Nie możesz pokonać Gane i Miocica i dzięki temu trafić do pierwszej piątki. Dziś to Islam jest najlepszy. Islam Makhachev, mistrz wagi lekkiej organizacji U F C, zdobył pas w roku dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Czempion nie kryje, że nie był zadowolony z faktu, że przed nim szansę walki o tytuł dostał Michael Chandler. Nie mamy łatwej drogi. Ktoś może wyskoczyć tak, jak to zrobił Michael Chandler, który wszedł do U F C z Bellatora, stoczył jedną walkę, pokonał Dana Hookera i dostał walkę o pas. W moim przypadku to tak nie zadziałało. Oczywiście, że było mi przykro. To normalne w sytuacji, gdy ktoś wyskakuje i walczy o pas przede mną. Ja przeszedłem długą drogę. Walczyłem przez ileś lat, ale ktoś przyszedł, pokonał jednego gościa, który nawet nie był na szczycie i dostał starcie o pas.
Spekuluje się, że w najbliższej walce Pereira ma zmierzyć się z Magomedem Ankalaevem. Na ten moment nie ma oficjalnego potwierdzenia ze strony U F C, a ponadto nie ma przesłania co do daty pojedynku i wydarzenia. Ankalaev ma solidną bazę grapplingową, więc w tej płaszczyźnie Poatan trenował ze swoim rodakiem Caio Borralho, który rywalizuje w kategorii średniej U F C, gdzie jest sklasyfikowany w rankingu na szóstym miejscu. Kamaru Usman jest dziś po trzech przegranych z rzędu. Dwa razy został pobity przez Leona Edwardsa, a w ostatnim pojedynku musiał uznać wyższość Khamzata Chimaeva. Były czempion nie zamyka jednak jeszcze drzwi do powrotu na szczyt wagi półśredniej. W audycji Pound for Pound zwrócił się do zawodników, którzy wyzywają go do walki. Zwracam się do tych wszystkich głupków, którzy gadają, że nie chcę z nimi walczyć. Zamknijcie się, nikt was się nie boi. Byłem na szczycie tej kategorii, byłem na szczycie rankingu najlepszych bez podziału na wagi. Rozbijałem was swoimi pięściami przez długi czas. Gdy będę zdrowy, wrócę. Chcę walczyć i nie mogę się już doczekać, kiedy skopię wam wszystkim dupy. Zawalczę z każdym z was. Kuberski wyleciał na Florydę, gdzie trenuje w klubie American Top Team. Nie tak dawno trzydziestosześciolatek zdradził, że ma już zaplanowaną następną walkę oraz znany jest jego przeciwnik. Piotr w rozmowie na kanale sportowym potwierdził doniesienia o rywalizacji o tytuł tymczasowy kategorii średniej K S W. Zawodnik z Poznania nie ukrywa, że pobyt w Stanach idealnie zbiegł się w czasie z zaplanowaniem pojedynku. Bardzo możliwe, że Kuberski zawalczy na nieogłoszonej jeszcze marcowej gali K S W sto cztery.
Wojsław wspomina właśnie o tym, iż no będzie to walka, walka o pas tymczasowy, więc ja chyba też to mogę powiedzieć, że, że tak, takie, jeżeli, ojej, uciekło mi. Jeżeli takie rzeczy się, jeżeli się nic złego nie zdarzy, to, to, tak, to takie rzeczy się wydarzą. A, a to wszystko, mówię, złożyło się idealnie w jednym momencie, kiedy to, kiedy to przyleciałem i tak naprawdę dowiedziałem się, że, że będę, że będę się bił o, o najwyższy laur. Mm, mówię, dużo zbie- fajnych, zbieżnych okoliczności się złożyło do tego, że jest e, walka bardzo ważna w moim życiu, najważniejsza w moim życiu, plus to, że jestem tutaj, więc idealnie.
Podczas gali X T B K S W dziewięćdziesiąt osiem, która odbyła się czternastego września w Lubinie, Radosław Paczuski stanął do walki w Lajdem Zerhounim. Pojedynek potrwał nieco ponad minutę. Panowie poszli na mocne wymiany, w których lepszy okazał się Polak. Podczas gali X T B K S W sto dwa, która odbędzie się dwudziestego piątego stycznia w Radomiu, Paczuski ma zmierzyć się z Kleberem Silvą i zapowiada, że i w tej walce może dojść do nokautu. W rozmowie dla K S W Radek stwierdził:
Myślę, że właśnie ta walka odbędzie się na moim terenie, a nie na terenie przeciwnika. Natomiast jeżeli chodzi o przeciwnika, no to jest to na pewno bardzo doświadczony zawodnik, na pewno wszechstronny, ale też lubiący mocne wymiany strajkerskie. Także zakładam, że kibice nie powinni również mrugać, bo może być to taka walka, która skończy się nokautem. Trzy rundy.
Arkadiusz Wrzosek, który musiał wycofać się z gali K S W sto dwa w Radomiu z powodu kontuzji dłoni, poinformował wczoraj na swoich mediach społecznościowych, że wraca do intensywnych treningów. Zaznaczył również, że jego forma jest na dobrym poziomie. Sprawdźcie krótką migawkę z treningu Arka Wrzoska. W poprzednim odcinku informowaliśmy, że podwójny mistrz K S W Salahdine Parnasse stoczy swoją kolejną walkę w formule bokserskiej poza organizacją K S W. Wczoraj wieczorem francuski czempion podzielił się krótkim nagraniem prezentującym swoją obecną formę. Zobaczcie sami. W sieci pojawiło się nagranie, które pozwala przekonać się na własne oczy, jak szybki jest przyszły rywal Ahmeda Wili. Patryk Kaczmarczyk imponuje tempem niczym struś pędziwiatr. Zobaczcie sami krótkie wideo opublikowane przez K S W. Artur Szpilka, wciąż dochodzący do siebie po kontuzji oraz przegranej walce z Arkadiuszem Wrzoskiem, nie ma jeszcze wyznaczonej daty powrotu do rywalizacji w organizacji K S W. Zawodnik intensywnie pracuje nad poprawą swoich umiejętności zapaśniczych i parterowych, co udokumentował w krótkim materiale wideo opublikowanym na swoim profilu na Instagramie.
Cały szpila. O, o, o. O, dwa konie, dwa konie.